Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Ja szybciutko z rana jeszcze yy, poprawkę robię na samosiewy. O, powschodziły, to już jest wtórne, wtórne samosiewy pszenicy w tym przypadku. Ciężka ziemia, sucho, siedziało, wiecie, jak, jak, jak w magazynie. No i teraz przyszedł jeden deszcz, drugi deszcz, no i była okazja do, ku temu, by powschodziły. Yy, tak więc lecę raz, dwa yy, kletodymem, czyli nic innego jak Select w dawce zero przecinek osiem na hektar. Dorzucamy oczywiście e, jakiegoś kontakta, tak żeby e, ewentualności obecnie żerujące na rzepaku załatwić, krótko mówiąc, i tyle. Rzepak, tak jak widzicie, no rządeczki znać, no jest, jest przepaść, jest różnica między tym, co powschodził jakby wcześniej, a tym, co no po tych, po tych deszczach gdzieś tam y, dostał y, wigoru i, i po prostu no, miał siłę na to, żeby powschodzić. Y, ale szczerze wam powiem, na wiosnę w ogóle tutaj śladu nie będzie. Uwierzcie mi, że śladu w ogóle nie będzie między jednym a drugim. Na pewno żadnych, żadnych różnic widać nie będzie. No, rządeczki są jak sam skurczybyk, więc trzeba się cieszyć z tego, co, e, co jest. No i tak szybciutko, e, tak jak mówię, bo nie dość, że wiatr się wzmaga, co prawda jeszcze jest idealny taki do tego, żeby, żeby wykonać ten zabieg, ale już, już gdzieś tam zaczyna, zaczyna powiewać, więc yy, no ostatni gwizdek, żeby zrobić, bo zobaczcie, tutaj pszeniczka obok, żebyśmy nie zrobili nikomu kuku. O, to też jest najważniejsze. No i dru... O, prrr, Baśka. Yy, jak pijany zając z rana, ja pierdzielę. No i ono, szkoda, że jeszcze ja z D nie ruszam. Yy, szybciutko właśnie chcę wykonać ten zabieg. Yy, przepłukać opryskiwacz, żeby, żeby tam nic w nim nie zostało. Ja pierdzielę, co jest? To, to, to takie po, poranne cofanie? <clears throat> Chyba jo. Ale cóż, trzeba sobie i tak z tym poradzić. No, wracając, bo jeszcze nie dokończę tej kurde mojej myśli. Jest gitara, jest gitara. Ale żem tu ładnie wygniótł. Eee, no, szybciutko przyczepić się w, w siewnik. Eee, no i plan jest, żeby dzisiaj posiać, bo no raz zdjęli nam deszcz z środy, teraz znowu gdzieś tam wskoczył i to jeszcze od rana, więc no myślę, że do późna trzeba będzie powalczyć z tą pszenicą, żeby ją posiać. No i tak, żeby to już było, wiecie, odhaczone z głowy, siewnik czysty, niezmoczony, nieubrudzony, więc tylko go tam lekko powietrzem dmuchnąć, ewentualnie jakąś szmatką przetrzeć skrzynię i, i, i tyle, i tyle. I zwijamy, że tak powiem, żagle. Yy, W myśl o siewniku. Sprzęty czyścimy, no nie wszystkie, bo jeszcze pewnie e, coś tam trzeba będzie pouprawiać na jesień. Na jesieni, wywieźć gnojowice przede wszystkim, więc tutaj na pewno nie będziemy mówili o żadnych ciągnikach, ale, ale jakieś maszynkę by można było już, już gdzieś tam, wiecie, jakoś tam przetrzeć troszeczkę, ewentualnie, żeby wody zobaczyła. Yy, no i tak jak mówię, powoli, powoli, powoli teatr będziemy zamykali. Chociaż wiecie, jak to w życiu bywa, pewnie i tak jeszcze do późna będziemy jakieś tam odkładali, część, część tam pewnie coś tam podorzemy, część uprawimy kultusem. Zresztą wszystko czas pokaże, zobaczymy jak to, jak to wszystko będzie e, wyglądało i, i w ogóle czy da radę pół wsadzić. Chociaż przy tych, przy tych deszczach ostatnich co były, to myślę, że nie ma się co o to martwić. Tak więc słyszymy się zaraz pewnie podczas, yy, podczas siewu po kukurydzy. I tak jak mówiłem, walczymy z siewem. Jedną działkę już mam zasianą. Tam było troszeczkę gmatwaniny, bo tak zostało trochę nasiennej euforii, trochę Dubaja, resztę dosiałem palasem, także na, na polu za drogą vis-a-vis, słuchajcie, jest tam trzy odmiany na ośmiu hektarach, jeżeli się nie mylę. No, jakoś tak. Tak więc, a jeszcze poprzeczniak będzie z czego innego wysiany, bo e, na poprzeczniak już nie starczyło, więc e, poprzeczniak i tak będzie z czegoś innego e, posiany. Co zostanie, nie wiem, naprawdę nie wiem. Być może, być może elektra nasienna, którą właśnie e, jestem w trakcie siewów, zakładam plantację nasienną, w sumie pierwszy raz w życiu po kukurydzy, e, ale w tamtym roku posieliśmy po kukurydzy te pięćset sztuk. W tym roku, co prawda, trzysta dziewięćdziesiąt przyjąłem normę wysiewu. Yy, I tak na dobrą sprawę, spośród yy, wszystkich C jeden, które posiałem, wyszła chyba ona, wydaje mi się, że najlepiej, ta pszenica po kukurydzy. Więc ta nasienna, miejmy nadzieję, że też coś da dodatkowo od siebie. Także ten plon powinien być też bardzo dobry. No warunki mamy idealne, no idealne. Zobaczcie, tutaj tato dzisiaj uprawiał, dokończał, bo Tomek zaczął, później tato się przesiedli, Tomek rzepak ładował na sprzedaż. Yy, no jest suchutko, jest góra przeschła, jak ja przejeżdżam, to wilgoć jest pod spodem, no, no jest po prostu idealnie. I szczerze wam powiem, że yy, na ten deszczyk poczekaliśmy, spadło dwadzieścia litrów.
I uprawa wygląda, i siew wygląda naprawdę bardzo ładnie. To, że jest tam resztek pożniwnych, no, yy, no muszą być, nie ma innego wyboru, wyjścia, wyboru, ale wygląda to naprawdę bardzo ładnie i tak muszę zajrzeć do skrzyni, bo już mi wyskoczyło, że jest niski poziom nasion. Yy, to od razu zerkniemy, jak to wygląda na polu. O, teraz zaczęło wiać. Jak robiłem próbę, słuchajcie, to tak się gorąco zrobiło, a teraz gdzieś, mimo tego, że słoneczko świeci, pięknie świeci, to, yy, no to chłodno się zrobiło. Zresztą nie ma się co dziwić, bo to już jest nierównomiernie rozmieszczone. To już jest ósmy październik, więc troszeczkę trzeba tutaj będzie rozgrzebać, zanim Tomek przyjedzie. O kurde! O, ciach, ciach, ciach. Jeszcze parę razy obrócę. O, tutaj czujnik na wierzchu, ale go tutaj przykopię. Jeszcze parę razy się powinno udać obrócić. Tak jak mówiłem, przyjąłem trzysta dziewięćdziesiąt roślin sztuk na metrze kwadratowym. No, co nie zmienia faktu, że to później się zamieni w roślinę. Eee, nie czterysta, tylko trzysta, tak jak mówię, trzysta dziewięćdziesiąt. No jest materiał czyściutki, zobaczcie, żadnej półóweczki nie widać. Więc co tu chcieć więcej? Eee, no, mamy, mamy październik, więc początek października, pierwszy tydzień, yy, więc też nie ma jakoś zbytnio przesadnie yy, tych, roś-, tych, tych sztuk na metrze kwadratowym wysiewać. No zobaczcie, no wygląda tutaj bajka, nie? No wygląda bajka. No wiadomo, że są resztki pożniwne, jak to po kukurydzy, yy, korzonki, ale, ale wygląda to dobrze. Tutaj gdzieś ziarko wyskoczyło na tej, na tym, tym, o, tu drugie wyrwałem. Ciężko mi jest tutaj znaleźć. O, tu jest rządeczek pięknie, o, kolejne. Także tak na dobrą sprawę one są na wierzchu, bo, bo wilgoci jest. Zobaczcie. O, jest wilgoci. Jutro jeszcze ma popadać, stąd też dzisiaj decyzja właśnie, żeby siać. Wilgoć jest, bryłki są, są, są nasiąknięte, ale zobaczcie, to się wszystko rozwala. Ja jeszcze tu przejeżdżam, więc jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie posiane.
Nic dodać, nic ująć, tylko, no tylko siać. Zostało mi to pole do końca. Ma tutaj właśnie starczyć elektra nasienna. W tym roku również, również ta odmiana jest w postaci plantacji nasiennej. No i poprzeczniak tutaj właśnie na tym, na tym polu, bo, yy, no bo zbrakło mi, tak jak mówię, od brzegu mam Dubaj, później jest jeszcze Euforia, która mi została z poprzedniego, yy, z poprzedniej plantacji. Yy, troszkę tam mogłem więcej, ale że to jest właśnie yy, materiał bazowy, to zdecydowałem, żeby troszkę mniej tych sztuk posiać, stąd też zostało. No i dobrze, akurat starczyło i mamy, tak jak mówię jeszcze raz, Dubaj, Euforia i dalej jest Pallas, a tutaj no w pełni, w pełni już tylko i wyłącznie plantacja nasienna Elektry. Także całą działkę tutaj będziemy mieli obsianą elektrą. I tak jak mówię, no ładnie to wychodzi, ładnie, ładnie się sieje. Yy, nasiona na jakieś trzy centymetry, to takie umowne trzy, być może nawet jest troszeczkę płycej. No ale tak jak mówię, no deszcz w sumie z środy zdjęli, teraz, teraz znowu aplikacja mm, e, pokazuje, że, że ma coś już od rana popadywać, stąd też, no pewnie do, którą my w ogóle mamy godzinę? siedemnasta, więc powinniśmy do jakiejś, do jakiejś, do jakiejś dwudziestej drugiej, trzeciej to posiać. No, gdzieś tak powinno, gdzieś tak to powinno się udać. Aczkolwiek wiadomo, jeszcze poprzeczniaki, jeszcze tam poprzeczniak, może dłużej. Najważniejsze, żeby to dzisiaj posiać za suchego. To też chodzi o to, żeby, żeby siewnika nie pobrudzić, bo jest czyściutki. No co tu, tylko powietrzem go obdmuchać, jakieś ewentualności yy, na talerzach popukiwać młotkiem i sprawa załatwiona. I mamy, <clears throat> mamy już spokój, przynajmniej z myciem, nie trzeba go tam myć, szorować. Kurde, te słoneczko świeci prosto w cyngiel. No i taki oto jest, jest zamysł. Posiejemy, resztkę opróżnimy, obdmuchamy i do, i do magazynu, do wiaty. Niech czeka aż do, aż do wiosennych zasiewów. No i tak to szybko, ładnie poleciało. Kukurydza wykoszona, po suchemu, sucha, za suchego, posiane, yy, po deszczyku. No co tu chcieć więcej? No, no idealnie się to, że tak powiem, ułożyło. Wszystko tak jak, yy, tak jak miało być, tak jak sobie planowałem.
Miałem nawet, szczerze wam powiem, ciśnienie takie, żeby tę kukurydzę szybciej wykosić, ale tak się złożyło, że Maciej nie mógł podjechać szybciej. No i summa summarum wyszło wszystko na plus. Naprawdę bardzo, bardzo się z tego cieszę i bardzo ładnie to nam się wszystko poukładało. Ja tak na dobrą sprawę w swoim, w swoim gospodarstwie będę miał ile? Praktycznie całą pszenicę nasienną. Czekajcie, bo ja mam tutaj pszenicę. I tu? No. Dokładnie. dwadzieścia siedem i trzynaście, czterdzieści hektarów pszenic nasiennych. I tak na dobrą sprawę to wszystko pójdzie na jesieni, yy, wczesną jesienią na, na sprzedaż. I później co? Zęby w tynk. Trochę rzepaku, trochę pszenżyta, które dla świń będzie, no i trochę jęczmienia. No i jeszcze, jeszcze, jeszcze grochu. Yy, trzynaście hektarów. A, jeszcze jedna działka yy, pszenicy, ale to dosłownie sześć hektarów na dzierżawie. To trochę, trochę będzie, że tak powiem, na potem. A jak pszenicę się wypchnie po, e, praktycznie po żniwach, jako materiał nasien-, nasie-, siewny, no to y, mało co tej pszenicy w magazynie zostanie. No ale cóż, czasem i tak trzeba, zawsze to troszkę więcej grosza y, będzie z takiej plantacji nasiennej, a, y, a kasa wiadomo po żniwach się trzym-, przyda. Być może y, będę myślał o jakimś ociepleniu domu w przyszłym roku, bo w tym roku no, już fundusze będą wyczerpane po założeniu właśnie pompy, podłogówek, kanalizy, zalaniu właściwych posadzek. Także fundusze się skończą, no a reszta, reszta w przyszłym, w przyszłym roku. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.